Nic to.
Nie.
Pożar nagrę, żeby ja będę zobaczył. Tobi!
Ja dałam patyk.
Tobi! Sitz, Sitz!
Nie, ja dajem, ja dajem.
Kipote, daj drugu. Brawo.
Ja dajem, ja dajem.
Ajde, hop, hop. Čekaj, na te dva leškave.
Ja dajem. Ide Ana.
Nie.
Sitz, kipote.
Załam się.
Druga.
Ana.
Bravo.
Ana.
<laughs> Idemo tamo. Sedi. Ne. Stay off. Stay off. Sedi. Daj ruku, druga ruku. Drugu ruku. Ne, drugu ruku. Drugu. Tu, ajde. Druga. Zweite.
Coś nie chce.
Hoćemo babaj?
O ja, a ja cię. A ja pójdę, a ja
Hoće?
O ja.
Nie, teraz pójdziemy bez Tobi, a potem zabierzemy Tobi.
Ajde, mac. Hoće dole? Ajde.
A buty niech ubierze.
Hoće but.
Bo tam ostra ta trawa taka. Chyba że ją na ręce zabierzesz.
Na zimna woda.
A? Hoće? Ajmo po voda.
Ona bez butów nie zejdzie ci na dół. Musisz ubrać buty.
Hoće pope? Ajde. Hodaj tu.
Zimna woda.
No ne, ajmo.
Nie, chciałaś się kąpać.
A nie zimna woda?
<laughs> No zobaczymy.
Daj Da, gębę masz brudną. Buzi tobie.
Już.